Kiedyś ktoś tutaj na TikToku zadał mi pytanie, czy u nas w domu jest jakaś wyjątkowa tradycja, coś, co nas wyróżnia na tle innych domów. Długo na ten temat myślałam i chyba już wiem. Mianowicie jest to sprzątanie generalne po żniwach. Oczywiście my tutaj na TikToku możemy nazwać to deep cleaning, ale u mnie w domu jest to tak zwana generalka. I wiecie, to nie jest takie pitu-pitu, to jest naprawdę porządne sprzątanie. Powiedziałabym, że od świtu do nocy i to przez kilka dni. Wiecie, trzeba przegonić te pająki. Kto mieszka na wsi, ten doskonale wie, że jakoś kurz, a przede wszystkim piasek i ziemia dziwnym trafem pojawiają się w domu. Ale myślę, że tutaj mam pewne podejrzenia, dlaczego akurat w tym sezonie jest tego więcej. Ale z tego powodu akurat bardzo się cieszę. Oprócz dobrych sprzętów typu Hizero oraz Dyson polecam Wam żółtą ściereczkę z Viledy. Naprawdę nie zostawia smug.